L'amor, l'amor tato, toreador, toreador, l'amor.
Te reakcje są bardzo często spontaniczne, jak się widzi, że ludzie się zatrzymują, robią duże oczy, otwierają buzię, a na koniec krzyczą i wiadomo, że im się podoba. Moi znajomi dzisiaj się trochę na ten mini koncert spóźnili, mówią, ale wiedzieliśmy, że idziemy w dobrą stronę, bo szła dziewczynka i nuciła sobie prząśniczkę. I to jest chyba misja taka szerzenia tego muzycznego kaganka oświaty wśród ludzi.
Skarbie ty duszy mej promieniu, mam jedno życie, to życie mam dla ciebie.
Tą operą możemy opowiedzieć o naszej współczesności. Reżyser wykreował niezwykły świat na bazie świata Moniuszki, świat jakiś totalitarny, w którym istnieje grupa ludzi wykluczonych, wykluczonych przez słowa, słowa, których my na co dzień używamy, piętnując ludzi. Powstał spektakl piękny i wzruszający.
Powierzam los miłości mój, powierzam los.
W życiu można robić właściwie wszystko samemu. Można przejść przez życie samemu, samemu jeść kolację, samemu oglądać film, samemu cieszyć się operą, ale po co, skoro można to robić z kimś? Na tym według mnie polega wartość tego projektu, jakim jest Opera na Targu Węglowym, że razem możemy się emocjonować, odczuwać to samo w piękny letni wieczór, w otoczeniu pięknego Starego Gdańska. No właśnie pobyć razem i razem dzielić te emocje i to, że opera nagle wychodzi z hermetycznego świata teatrów operowych i zaczyna wnikać w tkankę dźwiękową miasta, że uzupełniają ją szum miasta, turkot tramwajów, odgłosy bawiących się nieopodal dzieci. Najlepiej operę przeżywać jednak razem.
Jeśli tak, wtedy z świątyni progów pójdziesz śmiertelnym połączyć swe dni.